Siemacie hardkorowi gracze, tutaj Bakak HCGaming i dzisiaj, słuchajcie, mam dla was e, taką ciekawą, myślę, rzecz. Otóż e, zamierzam zwodować procesor w obudowie silentiumPC X sześćdziesiąt. E, tutaj widzicie poszczególne elementy e, tego e, układu. Natomiast są to zasadniczo rzeczy używane, pomijając tam na przykład rurki, złączki, a co jeszcze? W zasadzie generalnie, o, zaciski na, e, na węże. To są nowe rzeczy. Blok jest używany, a raczej jest on nowy, nigdy nie był używany, aczkolwiek, <clears throat> aczkolwiek, aczkolwiek już jest po gwarancji, tak? I w tym wypadku można go traktować jako używanego. E, to samo się tyczy pompki. Pompka jest założona wcześniej przeze mnie na rezerwuar, e, także, a raczej rezerwuar założony na pompkę. I generalnie on też, ona też nigdy nie była używana, aczkolwiek jest już po gwarancji, także e, było dużo taniej. sto pięćdziesiąt za mm, blok. I jest to, słuchajcie, e, Chieftec Apogee X T. Bardzo fajna rzecz. W zestawie mamy dwie złączki. Krótsze, dłuższe. Jakiś tam pastę termoprzewodzącą. I oczywiście sam blok. Blok wygląda prześlicznie według mnie. Naprawdę jest bardzo, bardzo ładny. Jest nowy. Jeszcze folia tutaj z drugiej strony nie jest z niego zdjęta. Także bardzo, bardzo fajnie. Normalnie on kosztuje prawie trzysta złotych. Ja go kupiłem poniżej stu pięćdziesięciu, także generalnie uważam, że całkiem fajna, fajna okazja. I do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że w, w tą obudowę będę pchał te części, tak? Chłodnica dwa razy sto dwadzieścia milimetrów, czterdzieści siedem milimetrów gruba, czyli kawał wielkiej chłodnicy, ona pójdzie tutaj pod dach. E, nad nią, tutaj pod topem, e, będą dwa wentylatory Noctua N F, e, P W M dwanaście P W M, tak się nazywają. No i generalnie mm, cała reszta tych mm, komponentów. Teraz tak, co jest ważne kupując rzeczy używane do L C? E, po pierwsze koszta są niż, dużo niższe niż nówki. Za ten sam zestaw nowy zapłaciłbym no gdzieś koło osiemset złotych. Natomiast ten mnie wyszedł w sumie około czterystu pięćdziesięciu. Także praktycznie pięćdziesiąt procent kosztów zaoszczędziłem. Druga sprawa, jeśli kupujemy mm, e, używane części, trzeba sprawdzić, czy na przykład złączki, tak jak tutaj ta, nie są e, sparciałe o-ringi. E, gdzieś tu miałem kombinerki.
Gdzie ja mam kombinerki? O, są kombinerki. Czy na przykład nie są sparciałe, sparciałe o-ringi? Co to jest o-ring? Tutaj trzeba z tym delikatnie, żeby nie, po, po, nie pokaleczyć, nie popsuć. Teraz tak, tu jest o-ring. Oto to jest o-ring. Ta mała gumka tutaj. E, czy ona jest sparciała, czy nie? Prosto sprawdzić. Sparciała guma ma takie wyżłobienia, drobne pory, pęknięcia. Natomiast niesparciała guma nie ma tego, krótko mówiąc. Tutaj zdecydowanie to nie występuje. I teraz, jak już się upewnicie, że generalnie wszystko jest ok, na przykład chłodnica nie przecieka. Ja na przykład, żeby sprawdzić, czy ta chłodnica nie przecieka, wypełniłem ją po prostu wodą. Osuszyłem z zewnątrz, tak żeby nie było na, na niej drobinek, drobinek wody i zostawiłem ją na dwadzieścia cztery godziny samą sobie. Zobaczyć, czy nie, nie ma właśnie na niej żadnego nalotu z wody, ani w różnych jej miejscach. Nie było, także chłodnica jest działająca. To samo się tyczy z uszczelkami na rezerwuarze, na przykład tutaj jest uszczelka pod spodem, ta sama rzecz, ta sama sytuacja jak z o-ringiem. Tutaj mam taką uszczelkę. Wyjmę ją teraz? A nie, nie wychodź. Dobra, nie będę jej wyjmował. Generalnie chodzi o to, żeby on wszystko to sprawdzić, czy jest niesparciałe, niepopsute, niepołama-, nie po-, porwane, po, jakieś pokaleczone i tak dalej i tak dalej. Teraz tak, po co mi te, po co mi te takie o-ringi, takie opaski metalowe? Otóż e, ja wolę zabezpieczyć swoje złączki właśnie po założeniu już na, na złączkę tego węża. Dodatkowo jeszcze idzie ten, ta metalowa opaska, którą dokręcamy. W ten sposób uszczelniamy sam, sam wąż i zabezpieczamy przed ewentualnym spadnięciem. To jest bardzo ważna sprawa. W przypadku, gdyby miała się taka nieszczelność pojawić w układzie, to trzeba się na ten wypadek zabezpieczyć. Kolejna rzecz to same złączki. Tutaj jest troszeczkę inny rodzaj złączek. One mają nieco krótsze, e, krótszą tą część i lekko zaokrągloną, co automatycznie powoduje, że bez tych metalowych opasek wąż przy jakichś ciaśniejszych łukach, przy ciaśniejszych łukach wąż może się na tej złączce e, zsuwać, a ta metalowa, ta metalowa opaska po prostu będzie temu zapobiegać. Dobra, <clears throat> to takie podstawowe informacje na dzień dobry. Natomiast co dalej? E, generalnie zanim przystąpicie do jakiegokolwiek wkładania, zalewania, Zalewania układu, wkładania części i innych takich spraw powinniście się dobrze zastanowić nad tym, co gdzie mniej więcej mogłoby się znajdować w tej obudowie. Ja myślałem, że uda mi się na przykład schować, tutaj postawić ten rezerwuar. Niestety okazuje się, że jest on za wysoki, haczy o kartę graficzną i jest lekko przechylony, co automatycznie wyeliminowało tą, tą możliwość. Inna opcja to była na przykład tutaj na zasilaczu, ale nadal jest on za wysoki. Dodatkowo, e, dodatkowo tutaj może spaść w ten sposób e, <laughs> ten rezerwuar, czego absolutnie nikt by z nas nie chciał. No i co można zrobić w takiej sytuacji, kiedy mamy bardzo wysoki rezerwuar, kupiony okazyjnie, ja w zasadzie go dostałem gratis do pompki, także bardzo okazyjnie. Co w takiej sytuacji można zrobić? Otóż trzeba znaleźć jakieś inne miejsce. Można na przykład go spróbować uciąć. Albo znaleźć inne miejsce. Ja sobie wymyśliłem, że rezerwuar pójdzie tutaj w klatki dla dysków twardych. Mam dwa talerzowce, jednego S S D. S S D będzie sobie oczywiście tutaj włożony w najwyższą zatokę, przykręcony od dołu tej klatki. Jeden talerzowiec tutaj, również w sankach na dyski twarde, a trzeci dysk pójdzie tutaj w tą zatokę trzy i pół calową u góry. Po tym zabiegu spokojnie tutaj zmieści mi się, powinien mi się spokojnie zmieścić ten rezerwuar. Natomiast same, same y, węże będę chciał puścić tutaj tymi wycięciami ażurowymi w e, klatce dysków twardych. Co dalej? No dalej to tak naprawdę pozostaje obserwowanie, co mi z tego wyjdzie w trakcie montowania. Także bądźcie uważni.